Witam wszystkich. Dzisiaj zamierzam zabrać Was do odkrycia serii produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Nie chcę psuć niespodzianki, ale zapewniam, że warto. Dowiedz się wszystkiego zaraz po piosence przewodniej.
Numer pięć. Rejestrator HIKVISION Turbo z czterykanałową technologią H dwieście sześćdziesiąt pięć plus to produkt z najwyższej półki, idealny do zaspokojenia potrzeb monitoringu małych i średnich obszarów. Wydajność kodowania wynosi do tysiąc osiemdziesiątego roku P przy piętnastu klatkach na sekundę i pozwala na podłączenie do sześciu kamer analogowych i I P. Technologia Deep Learning zmniejsza również liczbę fałszywych alarmów, klasyfikując pojazdy i osoby poruszające się w danym obszarze. Można podłączyć pięć typów kamer, a dziesięcioterabajtowy dysk twardy S A T A umożliwia zapisywanie danych w chmurach takich jak Dropbox, Google Drive czy Microsoft OneDrive. Inteligentne wyszukiwanie pozwala szybko zlokalizować fragmenty wideo, w których występują określone zdarzenia. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer cztery. Jest to doskonały rejestrator do monitoringu wizyjnego, który oferuje aż szesnaście kanałów kamer analogowych. Obsługuje technologię kompresji H dwieście sześćdziesiąt pięć, dzięki czemu może nagrywać ostry obraz do tysiąc osiemdziesiątego roku P przy dwudziestu pięciu lub trzydziestu klatkach na sekundę, nie zajmując przy tym zbyt wiele miejsca na dysku twardym, który może mieć nawet osiem terabajtów pamięci. Jest kompatybilny z kamerami B N C H D C V I, A H D, T V I i C V B S P A L, N T S C. Możliwa jest także integracja kamer na duże odległości, do osiemset do tysiąca metrów, z wykorzystaniem tradycyjnego okablowania mikrokoncentrycznego. Wśród różnych dostępnych trybów nagrywania są nagrywanie ręczne, detekcja ruchu i nagrywanie ciągłe. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer trzy. Jest to kompaktowy rejestrator z licznymi funkcjami zapewniającymi wysokiej jakości nadzór. Oferuje do szesnastu kanałów podglądu na żywo, nagrywanie, odtwarzanie, tworzenie kopii zapasowych i zdalny dostęp. Użytkownicy mogą wybierać spośród różnych metod nagrywania, w tym ręcznego, zaplanowanego i z detekcji ruchu. Rozdzielczość można ustawić na tysiąc osiemdziesiąt p dla piętnastu klatek na sekundę lub siedemset dwadzieścia p dla dwudziestu pięciu klatek na sekundę. Obsługuje jeden dysk twardy do czterech terabajtów z gniazdem S A T A i może być kontrolowany zdalnie za pomocą smartfona lub komputera przez przeglądarkę. Technologia Dual Stream pozwala na szybki i bezproblemowy dostęp do internetu, a technologia D D N S umożliwia zdalny dostęp nawet przy dynamicznym I P. Jeśli chcesz poznać cenę tego produktu, kliknij link w opisie.
Numer dwa. Rejestrator ANNKE to wysokiej jakości urządzenie do nadzoru wideo, które oferuje precyzyjny i dokładny nadzór nad średnimi i dużymi środowiskami. Dzięki rozdzielczości wideo do cztery K oferuje ostre jak brzytwa obrazy, które nadal zajmują niewiele miejsca. Jest wyposażony w dwuterabajtowy dysk twardy, a także obsługuje przechowywanie danych w chmurze. Można podłączyć do szesnastu kanałów, obsługując różne modele kamer I P, T V I, C V I, A H D i C V B S. Menu dostępne jest w ponad dwudziestu językach i umożliwia dostosowanie precyzyjnych obszarów do wykrywania ruchu. W przypadku podejrzanej aktywności, system nadzoru wideo wysyła natychmiastowy alarm za pośrednictwem aplikacji i poczty elektronicznej. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer jeden. Rejestrator Dahua to wysokiej klasy produkt do systemów monitoringu wizyjnego, idealny do wymiany starych systemów. Obsługuje do pięciu typów kamer w rozdzielczości cztery K U H D do ośmiu megapikseli na kanał. Kompresja wideo do H dwieście sześćdziesiąt pięć plus umożliwia nagrywanie w cztery K U H D bez zajmowania nadmiernej ilości pamięci, obsługując dysk twardy S A T A o pojemności do dziesięciu terabajtów. Rejestrator Dahua jest wyposażony w funkcję analityki wideo, wykrywania twarzy i połączenia z P O S, a monitorowanie wielu sieci jest możliwe za pomocą przeglądarki internetowej i smartfona. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu.